Vlad and Niki.
O, basen. La, la, la. Ach. Nie ma wody. Mamusiu, mamusiu, chcę popływać.
Ach? Przepraszam, mam dużo pracy. Och. To dla ciebie, idź się pobawić.
Dziękuję.
Pa. Ach.
O, wow.
O!
Dalej.
Dziękuję. Ho. Co się stało?
Potrzebuję nowych zabawek.
Oj. To dla ciebie.
Dziękuję.
Papa. Och.
Mamusiu, mamusiu, wielki rekin zabrał mi zabawki.
Rekin zabrał ci zabawki. O, oj, oj.
Tak.
Nie martw się, mam lepszy pomysł.
Dziękuję, mamusiu.
Nie ma za co, mój drogi. Ach.
Tada! Mój dinozaur. Dinozaur. Mamo, mamo.
Co się stało, mój drogi?
Zabrali moje zabawki.
Och, nie martw się, mój drogi, pomogę ci, do dzieła.
Przepraszam.
Przepraszam.
Zabrania się zabierania naszych zabawek bez pozwolenia. Przepraszam. Okej, dziękuję. Pa, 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 pa. Aha, przepraszam. Proszę, oddaj mi nasze zabawki. Okej. Pa, pa.
O!
Okej, do dzieła. Znalazłam ich. Przepraszam. Nie zabierajcie Christianowi zabawek bez jego zgody.
Aha.
Przepraszamy. <laughs> Zróbmy wspaniałą imprezę. Hurra!
Tada!
Tada! Złapię cię!
<laughs> Tada!
Najpierw poproś o pozwolenie, zanim zabierzesz zabawki innych. Tak? Pa, pa!
Papa!
1, 2, 3. Truskawkowe. Ups. Czekoladowe. Truskawkowe. Upsi. Gotowe. Bibi. Lody, lody, lody. O, witam. Lubię truskawkowe. O, jakie ładne. To dla ciebie. Ale one nie są prawdziwe. Przepraszam pana, może tego loda? Pieniądze, pieniądze. Chcę prawdziwe lody. <laughs> Musimy znaleźć prawdziwe lody. Tak. Okej. Ach, dobra, musimy sprawdzić składniki. Mleko sojowe, cukier i tłuszcz. Och! Chris, to ma za dużo tłuszczu i za dużo cukru.
Okej,
Okej, mamusiu. Zróbmy lody owocowe. Tak.
Ananas.
Potrzebujemy ananasów.
Jabłko.
Świeże jabłka. Potrzebujemy jednego świeżego arbuza. To dla ciebie. O, jaki ładny.
Banany.
Świeże banany. Zróbmy zatem zdrowe lody.
Tak.
Okej, potrzebujemy świeżego arbuza i ananasa.
Jej!
Jej! Bez cukru i sztucznych aromatów.
Ach.
Potrzebujemy miksera.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Gotowe! Arbuz, ananas, truskawka i jabłko.
Jabłko.
Okej. Pycha!
Gotowe.
Oczywiście, jesteśmy gotowi. Okej. <laughs>
Tak to.
Haja! Bardzo dobrze. Tadam! Dodajmy też świeże kiwi. To dla ciebie. I dodaj wodę kokosową. Och, wow! To będą najzdrowsze lody. Świetna robota.
Zaczekaj. Lody, lody.
Cześć, Chris, dostanę jakieś lody?
Arbuzowe, truskawkowe, jabłkowe.
Poproszę o jabłkowe. Są zdrowe, bez cukru?
Tak.
Wow!
Możecie teraz sami robić zdrowe lody ze swoją rodziną. Pa, pa!
Pa, pa!
Papa!